Cześć, jestem NopHiso i witam was w nowej serii gier z takim w stylu horror. Coś w takim stylu spróbuję zrobić. Pierwszą grą będzie gra Ib. O grze wiem niewiele. Grałem przez chwilę tylko, żeby sprawdzić, czy będzie wszystko działać, ale nawet jak widać save'ów nie robiłem, bo nic tutaj nie można zrobić. Tak więc zaczynajmy od razu. Odcinki będą gdzieś tak około dziesięć do piętnastu minutowe, nie chcę przedłużać zbytnio tej gry. Wczesnym popołudniem pod y, szarym, szarym niebem Ib i jej rodzice poszli do y, galerii sztuki. Czy pamiętasz cokolwiek, Ib? Czy masz swój handkerchief? Nie wiem, co to jest, ale chyba jakaś chusteczka, czy coś w takim stylu. Y, ten, co dostałeś na urodziny, albo i nie. Miej ją bezpiecznie w kieszeni, dobra? Nie zgub jej. Tak, tłumaczenie takie krótkie, tam nie będę wszystkiego tłumaczył, bo naprawdę nie ma sensu. A i tak tak w większości słów Ib nie rozumiem, bo nie wiem, czy za młoda, czy coś w takim stylu. No, tak więc jesteśmy pierwszy raz w galerii. Tak więc zobaczymy parę prac y, artysty o imieniu Guertena. Ale to nie tylko są y, malowidła, czy coś w takim stylu, ale także różnego rodzaju y, posągi, czy inne takie rzeczy. Więc powinno ci się spodobać, Ib. Powinniśmy iść do recepcji? A, tak. Nie wiem, co to jest Palm Health. Naprawdę. O, czy chcesz iść, Ib? No dobra, to możemy, to możesz iść, ale pamiętaj, bądź cicho i nie rób za dużo hałasu. Aha, i nie <laughs> rób problemów innym oglądającym i wiodącym. Tak więc jak widać, strzałkami się poruszamy. Pod X-em mamy właśnie to, to co dostała od matki, co nie ma zgubić. Nie wiem, czy to jest chusteczka, coś w takim stylu. A pod Z będziemy mogli o właśnie oglądać różne rzeczy, czy też czytać, co się tak naprawdę tam dzieje, albo co to jest. No więc jesteśmy na pierwszym piętrze. No i tu mam podpisy pod tymi obrazami tego Guerteny, czy jak to tam było. The Strange Sofa. Hmm.
Mamy duży taki obraz, no więc sprawdźmy. Grałem tylko chwilę do momentu właśnie tego, jak się tutaj czyta ten obraz, po czym gaśnie światło, muzyka cichnie i zaczyna się powoli już taka atmosfera lekkiego horroru i od tego momentu naprawdę nic nie grałem. Tu nawet nie byłem, bo tylko chciałem sprawdzić, ile jest klatek i tak dalej. Czy dźwięk jest dobry. No i tak widać przy niektórych obrazach, czy też posągach są trzy znaki zapytania, to znaczy, że Ib nie rozumie tych słów. To trochę dziwnie wygląda. Lady in Red. No to, to już było. Pani w czerwonym? Czy mi się wydawało? A nie, to jest bierze gazeta. No tak. Czasem się przejść trzeba dwa razy wokół czegoś, żeby zobaczyć cokolwiek. No ale tu już wszystko obejrzałem, nic się nie dzieje. A może na dół, do rodziców, czy kto to tam był z nim. Z nią, sorry, z nią. To jest dziewczyna. Okej. Ej, tu coś szło? Czy mi się wydawało? It doesn't like it's locked, but it won't open. Dobra, przejdźmy dalej. Ktoś chciał się chyba włamać, czy coś w takim stylu. Może przejdźmy teraz tu. Owoc. Spadł. Ale jak tak z obrazu, to co te obrazy ożywają, czy jak? Cii, kotek, cii, nie teraz. O, coś niebieskiego. Tego nie było. Blue liquid, no coś. Ale gdzie? Idź i... O! Zmieniło się to niebieskie. Come down below it. It will show you someplace secret. Mhm, ale gdzie na dół? Na dół to po schodach mogę zejść. Nie wiem, o to chodzi? To coś bez głowy też nie za fajnie wygląda. Na całe szczęście nie wyszło. No i co? W lewo? No to nie. A, w prawo może. A, w prawo. Co tu mamy? O, za dużo znaków zapytania. Nic z tego. Koleś. A, on kaszle, dobra.
Dobra, tu są jakieś róże, czy duża róża, nie wiem, jak to nazwać. Co to jest? Jakiś obrońca, coś. Taki mindfuck widzę. Glass off, coś tam, nie wiadomo co. Horizon View. Beach. To jakaś notka. A, o tego Guerteny, dobra. Mniejsza z tym. Coś nie wiadomo, co to jest, ale tu widzę jakieś... O! O! A mogę... Mogę wrócić? O! <laughs> Dzięki. Ale chyba to nie, jednak trzeba będzie tu wrócić z powrotem, bo tu widzę jakieś... Y, były już y, przejścia, czy coś w takim stylu. W prawo, w lewo. A, pójdziemy w prawo, jak tu już jesteśmy. No chyba tu mieliśmy przyjść. Co, że mamy come? Take the rose. Okej. Mamy trzy róże. Tak. To jakaś pani, ale jej włosy coś nienaturalnie wychodzą spod tego obrazu. When the rose is to will you... Coś tam away. Dobra. No tu widzę jakiś klucz, to go podniesiemy. O! Pani się to widzę nie spodobało. Ale ja nie jestem złodziejem. No leżało na ziemi, no co wy chcecie ode mnie? Ej, tu było przejście. Tu było przejście. Ja chcę wrócić. I stąd wyjść. Co to jest? Ryba. Jakaś ryba. Co to jest? A, tu możemy sejwować. No dobra, to zasejwujemy sobie. I tu użyliśmy niebieskiego klucza. No to zaczynamy. Co to jest? Biedronka. No. Osa, czy tam pszczoła. Nie mam, to dla mnie nie ma różnicy. Motyl. Pająk. Prolog. Chapter jeden. Chapter dwa. Ostatni chapter. Dziura, przez którą nie może przejść. Dziura w podłodze. No dobra, na środku podłogi. No dobra. Co to jest? Beware the edges. Czemu? Czemu mam się ostrzegać przed yy, kątami? I jakimi? Co to loto? Co to jest? Co ty jesteś? I love paintings. My painting is especially cool. I'd like to see it again, but it's kind of far, far away. Sorry, czy to jest mrówka, która mówi? Co to jest, kurwa, mrówka Z?
I ona chce zobaczyć jakieś swoje prace. A czemu tu mam jeszcze raz? Czemu mam się obawiać y, krawędzi? Bo co? A? A bo to... A, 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 I don't like you at all. Save. Co to jest? Mrówka. O, no to bierzemy. No te drzwi tak można było przepuszczać, że będą zamknięte. No to wracamy tam, gdzie jest ta dziura. Ja chciałem obejrzeć te swoje. Oh, that's my painting. It's just as cool as I remember. Star. Okej. Niestety nic mrówka nam nie dała ciekawego, no ale cóż, to w końcu mrówka, no czego tu się spodziewać. Czy możemy? Tak. Możemy przejść. Okej. A o tej pani właśnie mówiłem, bez głowy, że tu klucz. Aha. Eee, nie wolno. Chyba wpadłaś. Haha, nie możecie mi sięgnąć. Eee. Eee. Dobra, ja sobie tu zapiszę. I wejdziemy do zielonego pokoju. Nie, zielonego klucza użyliśmy, sorry. Jakiś kotek, czy coś w takim stylu. Fish-shaped hole in the wall. Czyli musimy znaleźć jakąś rybę. Czy ryba podobne. To jest jakiś pan. Zostawię na napis. Play hide and seek. Ja nie lubię bawić się w takie rzeczy. Tu jest jakiś obraz. Pomoże? Achieve talent. Nie pomoże. Czyli mamy cztery, siedem różnych lokacji. Musimy znaleźć tego kolesia, który był tutaj przed chwilą. To co, zaczynamy? Może tu? Ha! In your face! Za pierwszym razem! You found me, get a prize. O, tu jest. Wooden fish head. Dobra, czyli mamy ryby e, głowę. Ale głowa to może być za mało. No więc właśnie, to pójdziemy w prawo. Okej. Też fajnie. Światło zgasło, no żeby było śmiesznie. Coś się zlało z góry, żeby też było fajnie. A vase full of water, place rose. Aha. Czyli to nam odnawia życie. To też nie jest głupie. Co to jest? Material Storehouse. Co to jest? Coś brudnego.
No ale co, tu nic... Ej. Ty się nie uśmiechałeś przed chwilą. Ej, what the fuck. No kolejny, który chcemy... Albo tak. Hej, to jest... Wooden fish, tak, mamy całą rybę. Wracamy, żeby dać kotkowi rybę. Tak. Okej, to było dziwne, no ale cóż. Ej, nie pluj, to bardzo nieładnie. Tak się nie robi. Its tongue keeps wiggling. Jak totalnie biały ten obraz, skoro ja tam widzę jakąś kropkę. Dobra, mniejsza z tym. Na tym save'ie zakończę pierwszy odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco z filmami. I to chyba na tyle. Dzięki, na razie, cześć.